Cześć, Daniel Ortega z tej strony i w tym filmiku powiem Wam, jak zacząć czytać trochę więcej. Bo nie każdy to lubi, ale każdy z nas wie, że jest to dosyć potrzebne. Zaczynamy. Więc jak mówiłem, czytanie jest dosyć ważne, zwłaszcza jeżeli chcesz to osiągnąć. I nie tylko czytanie książek, możemy powiedzieć, że czytanie też artykułów, gazet, czasopism, cokolwiek, co rozwija nasz umysł, nasze poglądy, no i też nas edukuje w, powiedzmy, kierunku celu, który chcemy zrealizować. W momencie, kiedy ja uświadomiłem sobie, jak ważne jest czytanie książek po to, żebym ja mógł zrealizować moje cele, zacząłem czytać o wiele, wiele więcej. Ale problem polega na tym, że to nie było tak, że ja uwielbiałem czytać. Nie, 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 nie. Ja nie znosiłem czytać. Ja byłem osobą, która nie ma czasu, żeby czytać. Nigdy nie ma czasu, żeby czytać. Nie umie czytać dosyć szybko, więc to mnie strasznie frustrowało i demotywowało. Bardzo szybko się rozpraszałem, kiedy czytałem. No i też po prostu tego nie lubiłem. Zawsze twierdziłem, że ja wolę obejrzeć film niż czytać książkę. I to jest fakt. Nadal wolę obejrzeć film niż czytać jakąś książkę, powiedzmy, fabularną. Mówię tutaj głównie o książkach edukacyjnych, które są dla mnie bardzo ważne. Ja nie kupuję książek fabularnych, nie tracę na to czasu. Jak już to mogę iść na półtorej godziny albo dwie do kina, obejrzeć film i mieć to z głowy. Nie obchodzi mnie to, że książka jest lepsza, nawet mi nie zaczynacie tego tematu, nie obchodzi mnie to i tak wolę film od książki. Jeżeli chodzi o książki edukacyjne, to jest to, co ja kupuję i to jest to, co ja czytam. I dzisiaj Wam powiem, co zrobiłem, dzięki czemu zacząłem czytać o wiele więcej, zacząłem osiągać o wiele więcej sukcesu, zaczynałem wiedzieć o wiele więcej, dzięki czemu mogę nagrywać o wiele więcej filmików i dawać Wam o wiele więcej rad. Zaczynamy. Więc zaczniemy od pierwszej wskazówki. Opracujcie sobie cel. Wiadomo, każdy z nas ma jakiś cel w przyszłości. Chce zostać, powiedzmy, trenerem personalnym. Możesz chcieć zostać trenerem personalnym. Może chcesz zostać w przyszłości prawnikiem, tym bardziej powinieneś zacząć czytać. Może chcesz zostać w przyszłości biznesmenem. Nie warto. Wiesz, jaki masz cel, dlatego opracuj sobie cel, żeby przeczytać w tym miesiącu jedną książkę, przynajmniej jedną książkę. Zaczynajmy powolutku. I też wybierz tą książkę dosyć cienką. Tamta książka, którą ja na początku przeczytałem, miała około 150 stron, czy tam 200 stron i nazywała się Jak założyć firmę dla początkujących, a raczej jak początkujący może założyć firmę, czy coś w tym stylu. I miałem cel, żeby przeczytać tą książkę w tym miesiącu. I jeżeli tego celu nie zrealizuję, to po prostu jestem dupa. Ale co z tego, że macie cel, skoro nie macie planu, jak go zrealizować, ponieważ wielu z nas może powiedzieć, chcę schudnąć, ale i tak nie ma planu, jak to zrobić. Dlatego drugą wskazówką, jaką Wam dam, jest to, żebyście sobie zaplanowali to, kiedy czytacie i ile czytacie. Ja Wam proponuję zrobić coś takiego. Codziennie przy śniadaniu, najlepiej przy kawie, poczytać pół godziny. Pół godziny Wam starczy, albo jeszcze lepiej, zejdźmy do 20 minut. 20 minut czytacie i skupiacie się na książce, ok? Niektórzy z Was mogą sobie określić, że ja przeczytam 20 stron albo 25 stron, niektórzy mogą określić, że ja czytam 20 minut. To wszystko zależy od osoby, ponieważ jeżeli ja Wam powiem, że czytajcie 25 minut, a Wy się skupicie tylko przez 15 minut, To już jest trochę za dużo dla Was na ten moment, więc możecie sobie określić, że przeczytam 10 stron. I dziennie starajcie się przeczytać 10 stron i to musi być taka rutyna, jak mycie zębów, jak branie prysznica po treningu. Mam nadzieję, że bierzecie prysznic po treningu. Tak czy inaczej ma to być codzienna rutyna, którą robicie. Niektórzy z Was codziennie po powrocie ze szkoły, z pracy czy z treningu od razu siadacie do kompa i zaczynacie oglądać YouTube'a czy tam grać w grę. To jest Wasza rutyna, więc tym razem musicie sprawić, żeby Waszą rutyną było codzienne czytanie książki. I wybierzcie sobie porę. Dla mnie to było najlepiej czytać rano, kiedy piłem kawę, lub po południu, kiedy piłem kawę, kiedy miałem ten zastrzyk dodatkowej energii, tego skupienia. W tym momencie potrafiłem przerobić parę stron, bum! Przeczytałem 25 stron, jestem zadowolony, skończyłem. Czasem się zdarzało 30, więc cały czas popychałem swoją barierę troszeczkę dalej. Trzecia wskazówka jest taka, żebyście zabierali swoją książkę w jakąś długą podróż. Nie wiem, może jedziecie gdzieś na wakacje, może jedziecie gdzieś pociągiem, autobusem, nawet pół godziny albo 20 minut jedziecie tym pociągiem albo autobusem. Wystarczy, tyle czasu Wam wystarczy, żeby przeczytać parę dobrych stron danej książki i się skupić na tym. Więc zamiast tego, żeby słuchać muzyki, albo zamiast tego, żeby siedzieć na Facebooku cały czas i bezsensownie scrollować to w dół i patrzeć, co tam dziwnego się dzieje na tym świecie, skupcie się na tym, żeby przeczytać książkę. W tym momencie możecie odbębnić Wasze pół godziny albo dodać następne pół godziny do czytania danej książki. I z tym Was zostawię. Zróbmy to krok po kroku. Wybierzcie sobie jakąś w miarę cienką książkę, powiedzmy, że jakieś 150-200 stron max, na książkę na temat, który Was w tym momencie interesuje. Może to być nawet książka fantasy, czy tam fabularna, która ma sprawić, że zaczniecie po prostu więcej czytać. Ja Wam proponuję nie marnować czasu na to. Naprawdę, jeżeli chcecie coś osiągnąć, a skoro oglądacie mój kanał, sądzę, że zdecydowana większość z Was ma pewien cel do zrealizowania w swoim życiu. Wybierzcie książkę, która specjalizuje się właśnie w tej dziedzinie, którą chcielibyście się zajmować. Jak mówiłem, niektórzy z Was chcą być trenerami personalnymi, więc dla Was polecam, powiedzmy, anatomia człowieka, sposoby treningu, sposoby odżywiania, marketing, sprzedaż, bo to też jest bardzo ważne, jeżeli chcecie być trenerami personalnymi. Jeżeli chcesz być prawnikiem, to wiadomo, co musisz czytać, czy to jest nawet historia, prawo, cokolwiek może Wam pomóc na studiach, bo jeżeli chcecie być prawnikami, musicie iść na studiach, to akurat jest jedna z niewielu dziedzin, które potrzebują rzeczywiście edukacji na studiach. Wybierzcie coś, co Was interesuje, coś, co przeczytacie jakby z pasją. Nie czytajcie na siłę czegoś, co Was nie interesuje, bo Wam to nie wyjdzie, ok? I też nie czytajcie, nie wybierajcie książki, która jest zbyt trudna. Ja popełniłem ten błąd. Ja wybrałem dosyć trudną książkę, której nie rozumiałem na początku.
Teraz ją przeczytałem i zrozumiałem ją caluśką, więc jednak wybierzcie książkę, która jest dosyć łatwa dla Was do zrozumienia na tym poziomie, którym jesteście. Oczywiście później będziecie wybierać coraz trudniejsze książki, czy nawet książki filozoficzne. Jak najbardziej możecie to zrobić, żeby poszerzyć Wasze poglądy i otworzyć Wasz umysł. Tak czy inaczej, to są te trzy wskazówki. Wybierzcie krótką książkę, która jest dosyć łatwa dla Was, ale która się specjalizuje jakby w danej dziedzinie, którą chcielibyście jakby robić w przyszłości. Następnie wybierzcie sobie cel. W tym miesiącu przeczytam właśnie tą książkę. Następnie ustalcie sobie grafik, że codziennie rano, codziennie po południu, codziennie przy kawie, cholera wie kiedy, kiedy tylko chcecie, czytam 20 minut, pół godziny albo czytam 25 stron. I następnie ostatnia wskazówka, która przydaje mi się do dzisiaj, jest: zabierajcie książkę wszędzie, gdzie idziecie, wszędzie, gdzie macie troszeczkę, powiedzmy, dłuższą jakąś podróż, nawet do 25 minut, 20 minut, 30 minut. Tyle Wam starczy, żeby przeczytać parę stron. To by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie książek jest ważne, zwłaszcza jeżeli chcecie coś osiągnąć. Bill Gates, osoba, której nie trzeba przedstawiać, osoba, która jest najbogatszym człowiekiem na ziemi, czyta około 6 książek miesięcznie. Kiedy jedzie na urlop, czy tam wakacje, o ile on sobie robi urlop i wakacje, z tego co pamiętam, zabiera około 3 książki. 2 na temat swojego biznesu albo na temat rzeczy, których się zajmuje i 3 na temat rzeczy, które go interesują. Czy to będzie jakaś filozofia, cokolwiek innego to jest. Bill Gates, osoba najbogatsza na świecie. Coś wam to powinno powiedzieć. Ok, to by było na tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, no i miłego czytania. Hej.